W kartkach, które chcę dzisiaj pokazać, będzie się przewijał motyw zajączka ze stempli z kolekcji Hopping Bunnies. I ja nie jestem może wielkim fanem kolorowania, ale te stempelki są super po prostu, tak są urocze te króliczki i czasami sięgam po kolorowanki. Stempel odbijam tuszem Stazon permanentnym. Nie będę go kolorowała, będę te stempelki kolorowała za pomocą kredek akwarelowych. I dla osób, które nie wciągają się może jakoś tak szczególnie w to kolorowanie albo nie chcą inwestować w markery drogie, bo nie wiedzą, na ile im się spodoba ta zabawa ze stemplami, to kredki akwa- akwarelowe są naprawdę fajnym rozwiązaniem. Odbijam od razu sobie większą ilość, potem je pokoloruję i będę wycinała. To jest dosyć gruby papier, ale dzięki temu wycinanki będą też sztywne i można je wtedy bez już pod żadnego podklejania, usztywniania przykleić. Korzystam z tego papieru. To jest do akwareli papier. Zaraz tutaj gdzieś mam wycięte. Albo nie, schowało się. Dobra, to wezmę, pokażę, jak to mniej więcej sobie radzę z tym kolorowaniem. Z kredkami to jest tak, że nie koloruję zazwyczaj bezpośrednio, chociaż też się zdarza. Zazwyczaj sobie robię <laughs> taką paletę. Niestety ja mam z kredkami duży problem, ponieważ moje córki notorycznie mi je podkradają i mam wieczne braki.
Jeszcze może mam jasny róż, ale już widzę, Aniela moja go zwędziła. Hmm, trochę czerwonego. Niestety to nie jest moja kredka, tylko właśnie z piórnika Anieli. Moja czerwona jest wiecznie zaginiona. A, nie ma jej. No trudno. Jakoś sobie poradzimy bez. Dobrze, to mamy pędzelek. Stemple sobie na, na razie zostawiam, tak, ale dla osób, które nie używają tuszy permanentnych, mówię, że trzeba je koniecznie porządnie umyć. Ja mam do tego czyścik do tuszów permanentnych, no bo potem się już nie doczyści. Leciutko tylko moczę pędzelek i, i sobie pobieram kolor. Zacznę od tego, ten jest mój ulubiony i pomaluję go na kolor, który, którego nie lubię, <laughs> na szary, ale to taki naturalny dla królika może być. Króliki, zające. Tak delikatnie. I troszeczkę różowego. No. Tylko sobie zrobimy na przykład na brązowo.
Musiała troszeczkę poczekać, żeby zrobić drugą warstwę, bo dosyć mokre to jest. Przez moment, ale możemy sobie w międzyczasie malować kolejnego. Gdzieś zrobimy jednego brązowego. Tak widać, że się z krawędziami, czyli z tuszem nic nie dzieje. Bo dzięki temu, że jest użyty tusz permanentny, to nie rozmywa się, nie wchodzi w żadne reakcje z wodą. Możemy sobie bezpiecznie tą wodą dotykać wszystkich krawędzi. Dam jeszcze jakiegoś kociołka może.
One są takie słodkie i zabawne, te kaczuszki, że i, i mamy je w kilku pozycjach, bo jest ich tak naprawdę pięć w zestawie, dobrze patrzę? Tak, pięć, pięć różnych. Ta jest taka krocząca i w obie strony się patrzą, więc można je ustawiać w bardzo dowolny sposób i tworzyć y, takie śmieszne scenki. Dobra, wrócimy tu jeszcze do tych króliczków. No tak pobieram naprawdę nieduże ilości, zresztą jak mamy sporo tej wody, to możemy sobie rozprowadzić, a jak się weźmie za dużo tej farby, można na przykład ręcznikiem papierowym, chusteczką yy, przyłożyć i zdjąć część tego barwnika od razu, jakby, jakby się tak przytrafiło, że jest czegoś za dużo i się nam wydaje, że jest za mocno. Zrobimy takie śladziki na stópkach.
Ten ja narysuję różowy. A niech sobie mają rumieńce te królisia. No przynajmniej nie będę rysowała wszystkich, kolorowała. Zobaczymy, jak to w kartkach wygląda. Dobra, ja sobie już jakoś pokolorowałam tą stronkę. Powycinam później. Mam kilka wyciętych z poprzednich moich prac elementów. Chmurki są z drugiego zestawu, z balonikami.
Ja się tutaj skupiłam na tym zestawie bardziej wielkanocnym, ale te baloniki też są świetne, bo chcę pokazać kartki przede wszystkim wielkanocne. Ale chciałam jeszcze zwrócić uwagę na zestaw wykrojników. Tu są cztery elementy, dwie takie pisanki jaja, koszyczek i zając. One są bardzo proste, mają tylko takie lekkie wytłoczenia i żeby im nadać charakteru, też właśnie używam yy, albo na przykład do koszyczka. Koszyczek w ogóle lubię wycinać z papieru eko yy, i go tylko cieniować tuszem. A króliczek jest idealny. Pisanki to dowolnie z kolorowego papieru, yy, czy też tuszami, czy, czy kredkami, ale właśnie ten króliczek czy zajączek to jest taki, którego przed chwilką. I jeszcze nie ma oczu i nie i wąsów, ale tu już mam dwa wysuszone i wyglądają w ten sposób. Zupełnie inaczej.
No i tak jak pokazałam, karteczka jest bardzo prosta, szybko zrobiona. Jak już się ma przygotowane elementy oczywiście, ale myślę, że warto pobawić się i pobudować różne scenki z tych stempelków i, i z tych wykrojników tak samo. Pokażę teraz jeszcze kilka innych kartek. Tutaj mamy pomalowany wykrojnik i dwa stempelki, dwa kaczorki małe. Elementy te florystyczne są wycięte z arkusza do wycinania. Tutaj znowu pełno kaczuszek. I tutaj też wycięty wianuszek i zajączek pomalowany stempelek. A tutaj taka bardziej rozbudowana kartka. Pobawiłam się kształtem, który gdzieś zaobserwowałam w sieci. Taka scenka.